Jeśli masz iPhone'a, to przegrałeś.
SpongeBob, co to ma być? Daj im szansę wygrać.
Wymień muzykę na literę M.
Psst, nie wybieraj Multiego.
Jeśli wybrałeś Multiego, zostajesz wyeliminowany.
Mówiłem ci, żebyś nie wybierał Multiego. Jeśli polubisz ten film, dostaniesz darmowe życie. Pytanie numer 2.
Wybierz grę.
Wybór Minecrafta jest bezpieczny.
Jeśli wybrałeś Minecrafta, to przegrałeś.
O kurde, bardzo cię przepraszam. SpongeBob mnie usłyszał. Następnym razem będę ostrożny. Pytanie numer 3.
Napisz komentarz, używając dowolnej emotki.
Sam nie wiem.
A jesteś zbyt przewidywalny.
Pytanie numer 4.
Kto wyskakuje ci pierwszy po naciśnięciu udostępnij? Jeśli to kalkulator, scrolluj dalej.
Ostatnie jest nierealne. Jeśli przegrasz, to zasubskrybuj mnie.
Messenger czy Instagram. Jeśli wybrałeś Meska, to wiesz, co robić.
Jeśli nas obserwujesz, twoje życie staje się lepsze.